Cześć wszystkim, z tej strony Cerwus, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze SnowRunnera. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować zwiad Tajmyru i teraz zaczęliśmy już w poprzednim odcinku zwiedzać mapę Zalane Tereny i dzisiaj postaramy się skończyć, albo przynajmniej odblokować tą jedną tutaj wieżę obserwacyjną. A na razie plan jest taki, żeby podjechać sobie tutaj po to zadanko, zrzucone cegły i później przejechalibyśmy sobie tutaj, tędy i padł, odmawia posłuszeństwa. I później przejechalibyśmy sobie tutaj, odebralibyśmy sobie to zadanko, to i jeszcze to. No i przy okazji później jeszcze to. A nie, bo to jest to samo co to zadanko, dobra. No to tylko to odblokujemy i to. I później tutaj byśmy sobie podjechali pod to zadanko, chyba że mamy odblokowane. Zatopiony zbiornik, coś dużo rzeczy im się tutaj zatapia. I tutaj jeszcze po tą modyfikację, bo modyfikacje na tej mapie akurat bardzo mnie interesują, bo na tej mapie są akurat mega fajne modyfikacje. I przy okazji jeszcze fajnie byłoby, jakby się udało tutaj gdzieś znaleźć jakieś paliwo do tej ciężarówki, a jak nie, no to będziemy mieli troszkę problem i nie wiem, co będziemy robić. Będziemy musieli wyjechać chyba drugim zwiadowcą, bo ten aktualnie ma 6 litrów, a po zatankowaniu z dachu zostaje nam 106 litrów, więc to no nie jest dużo. A pasowałoby tego paliwa na pewno więcej, co nie? No ale to będziemy już przejmować się tym później, jak nam się to paliwo naprawdę już skończy. Dobra, wyznaczmy sobie trasę, no bo pierwszy raz tu jestem, to nie mam pojęcia akurat, którędy mam jechać tutaj. Chyba że poczekajcie, bo tutaj mogę sobie podjechać. Mógłbym sobie podjechać tutaj i się wrócić w sumie, co nie? Tak zrobimy chyba. Tu dajmy sobie strzałkę, że tutaj lecimy, no i do przodu oczywiście. <laughs> Dobra. No i lecimy. Ten pojazd na Tajmyrze spisuje się naprawdę dobrze. Jeszcze chyba się nim nie zakopałem. A, tak. Na poprzednim odcinku były takie jedno miejsce, gdzie zakopałem się tak konkretnie. I były to bagna. Takie naprawdę spore te bagna były, bo tam pojazd praktycznie w ogóle nie chciał jechać, jedynie z wyciągarką. No więc to było troszkę kłopotliwe.
I naprawdę sporo czasu tam spędziliśmy nad tym, żeby tą ciężarówką odebrać to zadanie i się wrócić z powrotem. Ale koniec w końców udało się i zadanko zostało odblokowane. Gorzej będzie z tym, jak to wykonamy teraz. Zrzucone cegły. Mam paletę cegieł pod mostem, bo spadły przez przypadek. Odzyskaj proszę całe moje cegły. No tak średnio opłacane to zadanko jest. Dużo gościu nie płaci. Aha, to jest tutaj od razu. Aha, to tutaj takie zadanko szybciutkie. No to będziemy nad tym patrzeć. Na to wszystko tutaj będziemy to robić, co nie? No ale na razie to tak. O, dobra, stop. I teraz sobie podjedziemy tutaj. Po to zadanko. To sobie zaznaczmy tu na drodze może, co nie? Żeby tam przypadkiem nie zjechać. Później pojedziemy sobie po to zadanko, po to zadanko i później jakbyśmy sobie przejechali tu jakoś, bo to wygląda, jakby tutaj był przejazd, co nie? I tak właśnie zrobimy. Dobra, no i jedziemy tam teraz. Naprawdę już się nie mogę doczekać tego, aż sobie te wszystkie modyfikacje z Tajmyru i modyfikacje i ciężarówki oczywiście odblokuję, <laughs> bo to jest po prostu te modyfikacje i ciężarówki tak ulepszą, usprawnią tą rozgrywkę, zwłaszcza modyfikacje, one tak ulepszają niektóre ciężarówki, że naprawdę to jest coś pięknego i wspaniałego po prostu. Nie mogę się doczekać już wszystkich kolobów, aż sobie je kupię, aż sobie przetestujemy je wszyscy razem. I wtedy będzie już naprawdę ta rozgrywka szła dużo łatwiej na późniejszych rejonach. No co, po Tajmyrze będziemy działać na Półwyspie Kolskim bodajże. I no ciekawe, jak tam pójdzie, co nie? Słyszałem, że te początkowe dodatki do farminga, znaczy to nie do farminga, przepraszam, do SnowRunnera, <laughs> są bardzo ciężkie. Dobra, no i już widzę, że ta droga, no ciężarówkami może być ciężka i to bardzo. Jest naprawdę wąska, to naprawdę był taki spadzik konkretny, co nie? Poczekajcie, bo to zadanko jest tam, to ja bym sobie mógł niby tędy zjechać. Tylko poczekajcie, czy zadałbym sobie może niskie biegi i tak leciutko tylko gazu. Bo jednak nie chcę tutaj nigdzie zaliczyć boka. Tak jak tutaj prawie zaliczyliśmy go. O, już tutaj widać zadanko. Tutaj też będzie ciężko to zadanie zrobić chyba. Chyba że tutaj jakieś prostsze już będzie. Aha, tutaj trzeba ten pojazd wyciągnąć. Pogięło was. Czym ja to mam zrobić? Kto się tutaj wpakował w ogóle tym autem? Nie uwierzysz, co ludzie potrafią zgubić. Samych sobie.
Dobra, nieważne, nie czytamy tego, nie chce mi się teraz. Albo w sumie dobra, przeczytajmy sobie, bo można byłoby to zrobić, co nie? Nie uwierzysz, co ludzie potrafią zgubić. Samych siebie potrafią zgubić, haha. Na dnie rzeki znajduje się samochód, który trzeba naprawić i zatankować. Pomóż mi z tym. Dobra. To tak, przyjmujemy zleconko. I teraz to jest zadanie z klifu. Tylko się tym zająć trzeba? Ale to jest... Nie trzeba go stąd zabrać nigdzie? Start. 4 kółka, no mam 3. To w sumie... No coś tam mogę go naprawić. Tylko na paliwa mu nie oddam raczej, no bo to mijałoby się z jakimkolwiek celem. Musiałbym tu przyjechać roadsterem, ale ze stacją naprawczą bardziej, co nie? W sensie z tym. Jak to się nazywa? Z serwisem, o. Z dodatkiem serwisowym. Wiecie co? Ten tutaj... Chyba się nie będę tutaj pakował niczym później. Tylko wziąłbym sobie tego Dona i wywalił stąd po prostu. Bo nie chce mi się później go ogarniać. A będę miał już łatwiej. On nie jest jakoś ciężkim pojazdem. Poczekajcie, którędy tutaj wpakujemy się tam. Chyba tędy, którędy przyjechałem, co nie? Poczekajcie, tam na wstecznym. Dobra, okej. I teraz do przodu. No i jak będziemy mieli go wyciągniętego już fajnie tutaj, w miarę to jest... Kurde, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Jak będzie już w miarę takim fajnym terenie, gdzie będzie można dojechać, chociażby nawet ciężarówką z jakimś dodatkiem serwisowym, albo nie wiem, przyczepą serwisową, czymkolwiek, to już będzie łatwiej to zadanko później zrobić, co nie? Na razie sobie odstawimy go tutaj. Nie wiem, czy on ma możliwość zaciągnięcia ręcznego, czy nie. Ma, dobra. Bo nie odjeżdża, to dobrze. To dobrze, ja mogę jechać dalej i zajmiemy się teraz dalszym zwiadem, co nie? Tam pojedziemy sobie po tą modyfikację. W sensie po to zadanie, dopiero później po tą modyfikację. I zobaczymy, co to będzie za modyfikacja właśnie, co nie? Poczekajcie, tu jeszcze było jedno zadanie. Gdzie ono się zagubiło? A, to dalej dopiero, dobra, to git, to git. Myślałem, że ono tutaj zaraz jest, a to tutaj dopiero na tej wysokości było to zadanko z tym Donem, co nie? To, co teraz śledzimy.
W ogóle naprawdę ciekawo tutaj zabudowa na Tajmirze jest, co nie? Taka... No, fajna nawet, mi się podoba osobiście. Tutaj na przykład takie stare budowle, płoty, domy. Fajnie to wygląda. No, już drugi raz włączam zamiast zadania przyjąć, włączam tą mapę. Zagubieni w skałach. Akceptujemy sobie to i za to zadanko jest pojazd TUS. Nie mam pojęcia, co to jest, bo pierwszy raz się z tym spotkałem. I nie mam pojęcia, gdzie to auto jest, bo raczej będziemy go musieli wyciągnąć, co nie? Tylko pytanie, skąd? A, to dalej jest, okej. To czymś tam będzie trzeba wjechać, co nie? Dobra, poczekajcie, bo ja tutaj jadę tą ulicą dalej. My tutaj chyba tam nie wjedziemy dalej, co nie? To tak, wjedziemy sobie tam, gdzie przed chwilą przejechaliśmy. Nawróćmy sobie. O, tu jakbyśmy wjechali na tą skarpę taką. Ja już widzę, że ten rejon prosty nie będzie prosty, co nie? Już widzę po tym, co tutaj, jakie tu zadanka są, jakie tereny. No, może być ciężko, co nie? Naprawdę twórcy gry się postarali, jeśli chodzi o już trudność tego rejonu. I tutaj dodatkowo są jeszcze 4 mapy. Jak oglądałem sobie ten rejon na YouTubie, to widziałem, że dojazd do mapy Rozpadlina jest tak wąski, że tam na przykład, nie wiem, takim Azowem byłoby chyba, no w ogóle niemożliwe byłoby tam wjechać z nim, co nie? Tak bym, jak bym miał strzelać. O, tutaj pole dyniowe. Gdzieś w ogóle chyba jest jakieś osiągnięcie w SnowRunnerze, żeby dynię rozjechać, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, że może być takie zadanko gdzieś. Znaczy w sensie osiągnięcie, nie zadanie. Dobra. I tutaj mamy kolejne zadanko. Ratując wiejskich... Po co ja tu jechałem, jak to mam odblokowane? Gdzie to zadanko było do odblokowania? Aha, tutaj to było, dobra, nieważne. I po co ja tu przyjechałem? No to co, jedziemy szukać tego paliwa teraz i... Gdzie my sobie pojedziemy? Tutaj się opłaca jechać? Opłaca się chyba jechać, co nie? O, tutaj sobie jakoś wyjedziemy w te miejsce. No, pojedziemy sobie drogą. Będzie prościej. Tutaj w to miejsce, później tutaj. To... A, tu jeszcze jakaś droga jest, ale taka no troszeczkę wątpliwa jest. Ja chyba się wolę naokoło tutaj przejechać, co nie? Później tutaj po to zadanie i... Tu jakby się tym lasem gdzieś dało przejechać, a wygląda, jakby się może dało. Tylko że taki dojazd prawdziwy chyba jest odtąd. No trudno, my się tam mógł... Mamy niewielki pojazd, to myślę, że jakoś tam się zmieścimy.
Między tymi drzewami, no i będzie dobrze. Nie będziemy musieli naokoło jechać, no bo jakbyśmy naokoło jechali, no to wiecie, to się mija z celem po prostu, co nie? Tak naokoło, no to no nie opłaca się tego robić. Ale to błoto w ogóle. Znaczy dobra, w sumie nie jest takie głębokie i grząskie jakoś, ale... No dobra, tutaj może jest i niepotrzebnie tu może jechałem. No, niepotrzebnie tu jechałem. <laughs> Zwłaszcza, że ten pojazd nie ma opon błotnych żadnych. Ciekawe, jak tu ludzie w ogóle żyją na takich terenach, jakby takie były gdzieś, co nie? I musieliby albo, nie wiem, nie mieć aut, albo, kurde, jakieś wypasione te auta musieliby mieć. Naprawdę, jest ciekawe. Ale ten Tajmyr akurat ładny jest, to muszę przyznać. To niebo takie fioletowe. W oddali gdzieś widać. Poczekajcie, to taki ładny w sumie teren jest. Może bym sobie tutaj miniaturkę zrobił. Dobra, mamy miniaturkę, możemy cisnąć dalej. Załączyliśmy sobie przy okazji koguciki tutaj. Bo ja w sumie rzadko ich używam, a one fajnie wyglądają tak. Ozdabiają dodatkowo ten ekran, ten pojazd. No i po prostu fajnie sobie świecą, nie? <laughs> Co tu więcej dodawać. Tutaj jakieś jeziora zalane. Ten teren ogólnie jest naprawdę dosyć mocno z wodą związany. Tutaj naprawdę jest... Jak teraz tak jeżdżę sobie, to naprawdę tutaj sporo jest różnych takich podtopień, różnych takich jeziorek. O, zobaczcie, tu na przykład taka większa kałuża jest. Takich bagien ogólnie też tutaj sporo jest. I na pewno dużo skał też tutaj jest. Skały to tutaj po prostu są wszędzie. Kurde. Mamy 20 litrów w zbiorniku. A my nigdzie nie spotkaliśmy jak do tej pory stacji benzynowej. Jest przewalony jak na razie. Musimy się zwijać szybko, co nie? Mi wystarczy paliwo w takim tempie na jakąś minutę. O, i tutaj kolejny, gdzie się pakował ciężarówką w jakieś bagna. Zatopiona ciężarówka, dobra. Odbieramy i stąd zwiewamy, co nie? Uciekamy z tola. No i teraz nie wiem, czy po tą modyfikację jechać jednak, czy jednak szukać paliwa. No bo bez paliwa daleko nie zajedziemy, a dużo go już nie ma. To tak, kurde. Naprawdę ciężki dylemat mam teraz. Tutaj nigdzie dosłownie takiego paliwa nie ma. Żeby można było go zgarnąć. Gdzieś po drodze. No na pace też już nic więcej nie mam.
Ajajaj, jeszcze sobie zbiornik paliwa uszkodziłem troszkę. W ogóle od czego to się uszkodziło? Aha, tutaj teraz przez las. Tak dosłownie centralnie przez las? Tak, dosłownie centralnie przez las, dobra. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, albo wiecie co? Jak tę modyfikację znajdziemy, no to najwyżej później już będziemy mieć to z głowy i będziemy mogli zholować pojazd do garażu i sobie go wrzucimy i polecimy tamtą modyfikację, tamtą wieżę obserwacyjną od góry szukać, co nie? Tam se pociśniemy później. Podwyższone zawieszenie do Tuza. No dobra, nie mam tego pojazdu jeszcze. Będziemy musieli się z nim zapoznać. Dobra, my sobie przejedziemy teraz tędy tutaj. Oj, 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 oj. I poczekajcie, którędy tutaj teraz przejazd by się znalazł? Nie wiem, czy nie najprościej byłoby się tutaj wrócić stąd, co nie? Chyba tak, tak zrobimy właśnie, bo tu do przodu to tylko i wyłącznie gorzej się robi z trasą. I tak najlepszą drogą chyba, i aktualnie jedyną jaką możemy jechać, jest ta, którą właśnie jechaliśmy wcześniej. Ojojoj. No tutaj przychyciliśmy lekko. Oj, oj, oj. Tutaj serio tak. Te tereny, takie przeskoki terenów. No to no, czuć, że to jest Rosja, co nie? A nie jakaś tam Ameryka, jaka była wcześniej. O, i mamy tą drogę. Mamy też 8 litrów w zbiorniku, to nie jest dobrze. No i teraz tak, ciśniemy sobie tutaj i będziemy sobie na bieżąco patrzeć, którą by tutaj drogą można było jechać. Znowu uszkodzenia złapaliśmy. Jakieś po drodze jeszcze. 5 litrów w zbiorniku paliwa mamy. Zobaczmy na mapie, co tutaj się dzieje. Do wieży obserwacyjnej najlepiej byłoby jechać tam drogą tutaj w lewo. Ale no raczej już daleko nie zajedziemy. No tutaj się znajduje... No paliwa nie mamy po prostu, nie? O i silnik już nie działa, co nie? Czekajcie, nie wiem, czy to holować teraz, czy... Scholujemy to chyba, co nie? Co innego będziemy robić. Dobra, holujemy sobie to. Patrzymy, czy tutaj na pewno wszystko jest na maksa. A właśnie, tu mam w ogóle wyciągarkę niezależną? Mam, dobra. Snorkel jest i rama dodatki.
Tylko że wtedy tu nie będzie w ogóle paliwa, co nie? Poczekajcie, jeszcze na dachu można byłoby dołożyć jakieś takie? Nie. Na dachu już żadnego paliwa nie można dołożyć. To nie jest to samo co w Expeditions, że tam można dawać normalnie na boki ładunki, na bok ładunki do ciężarówki. Albo jakoś tak. Dobra. Właśnie czekajcie, bo my jedziemy teraz do drugiej wieży obserwacyjnej, będziemy jechać. To nie wracamy się tam, gdzie ta ciężarówka była. To zostawimy tak, jak jest teraz wszystko, co nie? My sobie tutaj wyjedziemy z garażu i podjedziemy sobie chociaż kawałek tutaj w tą stronę. Aczkolwiek z tego, co widzę, to tutaj asfalt cały czas leci, co nie? To na spokojnie, dobra. Taka trasa to ja rozumiem. Tylko poczekajcie, zrobimy sobie dzień jeszcze. O, 13. Dobra, super. Ten Tajmyr naprawdę ładnie wygląda. Piękne to po prostu jest. Okej, tym razem przejedziemy sobie tutaj. Tylko pojedziemy akurat dalej. Bo teraz uszkodzenia zapaliśmy? Przerąbane z tym jest. Dobra, no ale lecimy dalej. I lecimy sobie tą autostradą tajmirowską. Na Tajmirze to jest naprawdę wspaniała droga, jak już tak przejechałem się. Aczkolwiek na tej mapie na razie jeszcze nie było takich mega trudnych miejsc, przez które ten pojazd by nie przejechał. Aczkolwiek trzeba też zaznaczyć, że ten pojazd nie jest jakoś słaby, a dosyć mocny jest. Nie? Dosyć mocny z niego zawodnik jest. I tak, dobrze mu idzie. Dobra, my sobie zobaczmy, czy przy okazji po drodze gdzieś nie złapałem jakiejś modyfikacji. Bo byłoby szkoda, jakby takową pominąć. W sensie modyfikacji albo zadanka, co nie? No potem by się trzeba było wracać, na po co to komu, co nie? My sobie w tym odcinku dojedziemy albo do wieży, albo tam gdzieś pod wieżę. No i będziemy kończyć, co nie? No, takie krótsze odcinki teraz będę chciał chyba robić, bo to 40 minut to tam nie ma sensu za bardzo. Za długie te odcinki były wtedy, co robiłem kiedyś. Teraz będą lepsze. Takie krótsze mi się wydaje. Takie 20 minutek, 20 parę. Tak, tutaj mamy takie, no patrzcie, same tereny zalane taką wodą bardziej. Same takie bagna, jakieś, no głównie bagna. Jeziorka chyba też są gdzieś, ale no tak jak tutaj patrzę, no to tutaj na przykład się same bagna znajdują, co nie? Dobra, my sobie pojedziemy tą drogą na razie.
I tam do tej wieży obserwacyjnej. Aktualnie z dala nigdzie jej nie widać, bo mamy... Taka mgła dosyć mocna jest. Teraz by tam można było coś zaobserwować. Mi się wydaje, czy to przystanek autobusowy jest. Bo tak to wygląda, co nie? Zerknijmy sobie na mapę. No i tak, z tego co tutaj wynika na mapie, to ta droga tam się ciągnie dalej. Ta lepsza w sensie, co nie? Tylko no właśnie później nie wiem, czy to już jest asfalt. No właśnie, to już nie jest asfalt teraz. Ale dobra, tutaj nie ma błota jeszcze, więc jest super. No bo po błocie by się zakopywał pojazd. A tak, no to jest na lajcie to przejazd. W sensie, no tutaj już chyba nie na tak na lajcie bardzo. Z tego co widzę. Ale tam przynajmniej było na lajcie. Okej, i teraz tak, wyciągarka. Tutaj mi złapie. Ja bym chciał, to bym tak złapał tamtego słupa. Ale nie, tutaj na razie jeszcze jedzie w miarę. A, taka krótka ta wyciągarka jest? Nieciekawie to wygląda. Dobra. Tutaj mamy no kolejny pojazd do ratowania. Emeryt. Co tu będzie trzeba zrobić tak z ciekawości? Dostarcz na parking. Aha. No to jakiś pojazd sobie tutaj weźmiemy do ratowania. Będziemy holować, co nie? Dobra, dobrze, że tu jest słup, bo się możemy podholować. Okej, kopię się, ale w miarę leci. I ciśnie do przodu, co nie? To przynajmniej tyle dobrze. Okej, no i tak, zobaczmy, co tu się na mapie dzieje. Do wieży troszkę zostało jeszcze trasy. No a my będziemy już kończyć. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam was na poprzednie odcinki i kolejne odcinki ze SnowRunnera. Do zobaczenia. Na razie trzymajcie się, cześć.